Dobry wieczór, dobry wieczór moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i pozdrawiam. Mam nadzieję, że wszystko się uda, jeśli chodzi o tę transmisję i będę mógł podzielić się z Wami informacjami, które będą przydatne na pewno do każdego z Was, dla każdego z Was, kto działa w firmie marketingu sieciowego albo takie działanie planuje rozpocząć. Mam też nadzieję, moi drodzy, że z tych informacji, którymi się tutaj z Wami podzielę, zrobicie użytek i że będziemy mieli okazję się spotkać. Z tytułu live'a już domyślasz się, skoro mówię o kalendarium sukcesu w MLM, no to będę mówił o pewnych wydarzeniach, o pewnych działaniach, które do tego sukcesu mogą się przyczynić, mogą stanowić fundament tego sukcesu. Oczywiście ja będę o tym mówił z perspektywy człowieka, który uczy ludzi, który prowadzi firmę szkoleniową dla branży marketingu sieciowego, a działanie oczywiście już jest po stronie tych, którzy chcą zbudować tą swoją lepszą przyszłość w marketingu sieciowym, co oczywiście dzisiaj jest jak najbardziej pożądane, no bo to tak tytułem zagajenia, wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, że ludzie w momencie, kiedy w ich pracach, ich biznesach jest trudniej, to po prostu prozaicznie szukają jakiejś alternatywy na logikę, tak wtedy marketing sieciowy, firmy marketingu sieciowego stają się szansą dla ludzi, stają się właśnie taką sposobnością do stworzenia sobie alternatywy. No ale już o tym wielokrotnie ode mnie usłyszeliście. Niby oczywiste, że nie wystarczy się zapisać, nie wystarczy być w jakiejś firmie, konieczne jest działanie, no ale działanie tak różni się skutecznością statystyczną, jakością tego działania i możemy ją poprawiać po prostu poprzez to, że będziemy w tych działaniach bardziej kompetentni i my w tym Wam pomagamy. Stwierdziłem, że nagram live'a, żeby Wam pewne terminy i to kalendarium przekazać, bo po prostu tak mi jest łatwiej, łatwiej jest mi mówić niż pisać. Poza tym to moje pisanie też nie do wszystkich dociera, nie do wszystkich dociera nasz newsletter, choćby z tego powodu, że nie wszyscy jesteście na ten newsletter zapisani, no a mam nadzieję, że ta wiadomość właśnie poprzez chociażby to, że udostępnicie, do czego zresztą gorąco zapraszam, zachęcam, proszę o co, że ta informacja dotrze do innych. Mam też prośbę o komentarze, tak, jeśli ktoś z Was uczestniczył w naszych szkoleniach, to żeby chociaż jedno tutaj życzliwe zdanie napisał, no a jak będzie nieżyczliwe, no to trudno, z pokorą przyjmiemy, ale chodzi o to oczywiście, żeby te facebookowe algorytmy i nie tylko, bo udostępnię to też na innych mediach, puścić w ruch. No więc, moi drodzy, dzisiaj mamy 6 luty, 6 lutego.
2 dni temu zakończyło się pierwsze w 2024 roku seminarium budowy biznesu. Wzięły w nim udział osoby z 6, tak się doliczyłem, firm marketingu sieciowego. Chwilę wcześniej, bo 31 stycznia zakończyliśmy nabór do pierwszej w tym roku edycji specjalnej Akademii Profesjonalnego Networkera. No i tym sposobem ten rok 2024 został bardzo dobrze zainaugurowany. Na dzisiaj miałem kilka rozmów z pytaniami, no dobrze, ale jakie kolejne działania, co tam dalej jest planowane? Tak mówię serio, tak jest, więc to mnie też sprowokowało do tego, żeby Wam to kalendarium tutaj przytoczyć i ponieważ będziesz sobie mogła czy mógł to odsłuchać, to już podaję, do czego mogę zaprosić, do czego zachęcić, co konkretnie będzie się działo. Zacznę od terminów. Otóż, moi drodzy, mamy do wakacji 2024 przewidziane jeszcze 2 terminy seminarium budowy biznesu w Polsce. One odbywają się zawsze w weekend, to jest cała sobota i pół niedzieli. Jak sama nazwa mówi, kto był, to wie, ale kto nie był, no to gorąco zapraszam. Seminarium budowy biznesu, czyli seminarium stanowiące fundament budowania biznesu w marketingu sieciowym. I mamy 2 terminy. Pierwszy termin to 13-14 kwietnia, czyli połowa kwietnia, weekend. I jeszcze jeden termin, bo one się mniej więcej co 2,5 miesiąca odbywają, co 2,5 miesiąca je prowadzimy. Kolejny termin tuż przed wakacjami to jest 8-9 czerwca. To są 2 terminy do wakacji Seminarium Budowy Biznesu. Wyższy poziom Seminarium Budowy Biznesu to jest tak zwane SRL, czyli Seminarium Rozwoju Liderów, adresowane już do tych, którzy idą w kierunku tego, aby być liderami, albo dla tych, którzy już są tymi liderami, chcą ugruntować swoje kompetencje, dowiedzieć się też nowych rzeczy, skuteczniej pracować w swoim zespole. I te seminaria rozwoju liderów, one odbywają się naprzemiennie z Seminarium Budowy Biznesu i termin, który mamy zaplanowany, jeden do wakacji, to jest 20 i 21 kwietnia. Wtedy będzie Seminarium Rozwoju Liderów. Od razu dodam, że SBB, czyli Seminarium Budowy Biznesu, odbywają się zawsze w Warszawie, natomiast Seminarium Rozwoju Liderów odbywają się pod Poznaniem. No i kolejne wydarzenie, najtrudniejsze, ale jednocześnie nie ma co tutaj ukrywać, najbardziej emocjonalne i najbardziej profesjonalne, to czterodniowe warsztaty MPR, czyli Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji, które będą się odbywały za półtora, no niespełna półtora miesiąca, czyli 13-16 marca. Pod Poznaniem czterodniowe warsztaty w grupie między 8 a 12 osób. Takie grupy jesteśmy w stanie obsłużyć wspólnie z żoną. To są warsztaty, gdzie przez 4 dni uczestnicy ćwiczą pod okiem kamer. Zajęcia od rana do 22, 23.
Wcielają się w role, tak, różne role. No prozaicznie, tak, ci z Was, którzy nie byliście, to tylko wyjaśnię, że to polega na tym, że na przykład dostajesz rolę właściciela kilku sklepów, masz w tej roli wpisana jakaś twoja sytuacja zawodowa, biznesowa, ktoś inny dostaje informację, że ma się z tobą spotkać, bo dostał do ciebie namiar od znajomego, tak, no i dochodzi do spotkania, my włączamy kamery, nagrywamy rozmowę biznesową, przy czym prospekt, czyli ten właściciel kilku sklepów, ma informacje o sobie, a networker tych informacji nie ma. No i musi się dowiedzieć, zbudować relacje, nawiązać kontakt, odkryć potrzeby, no i zachęcić do współpracy. To wszystko jest, jak powiedziałem, nagrywane na kamerę. Potem te wszystkie rozmowy analizujemy. Ćwiczymy w parach, potem jest wymiana. Ktoś, kto był networkerem, wciela się w rolę na przykład pracownika banku albo menadżera w korporacji, a ty jesteś networkerem, ty masz go rekrutować, to również nagrywamy na kamerę, analizujemy wszystko. To, co mówisz, jak mówisz, jaką masz mimikę, gestykulację, mowę ciała, tembr głosu. Bardzo emocjonujące warsztaty. Ja dodam, że przez te warsztaty przeszło wielu topowych, absolutnie topowych liderów wielu firm marketingu sieciowego. Możemy się poszczycić tym, że wyrosło na tych warsztatach bardzo wiele networkowych karier i to takich karier z prawdziwego zdarzenia. A więc w Polsce, moi drodzy, będą się odbywały dwa terminy SBB, Seminarium Budowy Biznesu, 13-14 kwietnia, 8-9 czerwca. Seminarium Rozwoju Liderów to 20-21 kwietnia, warsztaty MPR, czyli Mistrz Profesjonalnej Rekrutacji, 13-16 marca i oczywiście pomiędzy tym przeplatane seminaria, szkolenia dedykowane. My tego nie pokazujemy na naszej stronie internetowej, pokazujemy to w relacjach, pokazujemy to na zdjęciach. Tak, 2 tygodnie byliśmy na dużym evencie w Hiltonie jednej ze światowych firm marketingu sieciowego. Za kilka dni w niedzielę jesteśmy w Warszawie na seminarium całodniowym, które prowadzimy z Grażyną polskiej firmy marketingu sieciowego. No i tak co jakiś czas dla tej lub innej firmy. Natomiast jest jeszcze coś tak na zachętę dla tych z Was, którzy budujecie biznes międzynarodowy. Mamy plan, żeby w maju pojawić się w Londynie i żeby w Londynie poprowadzić dwudniowe, pełnometrażowe seminarium budowy biznesu. No i zakładamy, że będziemy mieli okazję tam poznać i spotkać się z tą networkową Polonią, tymi, którzy budują biznes albo chcą budować biznes w marketingu sieciowym.
właśnie na wyspach, albo gotowi byliby na te wyspy przylecieć, przyjechać. Ja dodam tylko, że mówiąc o tym, że tych, którzy chcą budować biznes, mam na myśli również fakt, że te seminaria budowy biznesu są de facto też również seminariami rekrutacyjnymi. Czyli jeżeli ktoś jeszcze w firmie marketingu sieciowego nie jest, ale na takie seminarium budowy biznesu przyjedzie, to on zostanie wyposażony absolutnie w kompletne kompetencje, kompletną wiedzę o tym, jak ten biznes budować, co go czekać. Skąd to wiemy? No, wiemy to z informacji, którymi dzielą się nasi absolwenci, uczestnicy tych seminariów, którzy mówią bardzo często, że wreszcie zrozumiałam, wreszcie się dowiedziałem, jak mam to robić, o co tu chodzi i ci ludzie idą już z innymi kompetencjami w swoich biznesach, w swoich firmach. No domyślacie się, moi drodzy, że nie byłbym zapraszany, nie bylibyśmy zapraszani przez zarządy firm, przez firmy, gdyby, czy przez duże struktury, gdyby to, czego uczymy, nie było pomocne, nie było skuteczne, więc zachęcamy, tak, do tej formuły ponad podziałami, jeśli nie masz dużego zespołu i nie chcesz organizować tego w postaci dedykowanej. Natomiast jeżeli jesteś z jakiejś większej organizacji i chciałbyś porozmawiać o tym, w jaki sposób to zrobić wspólnie, to też możemy się kontaktować. Natomiast apetyt wyostrzcie na ten Londyn, bo no, nie ukrywam, że ja swoją karierę biznesową zacząłem w Londynie w 1988 roku. Kto czytał moją książkę, która zresztą nakład już się praktycznie skończył, no to wie, że przez rok byłem domokrązcą w Londynie w 1988 roku do 1989. Obszedłem kilkanaście tysięcy londyńskich domów, dokonałem kilku tysięcy sprzedaży. Wielkim sentymentem ten Londyn darzę. Przed pandemią prowadziliśmy seminaria budowy biznesu i warsztaty MPR w Londynie. Teraz do tego wracamy, więc nadstaw ucha albo kontaktuj się z nami, jeśli masz tam zespół, chcesz budować zespół. Ja w komentarzu tutaj do tego filmu umieszczę link do zapisania się na nasz newsletter. Staram się no raz w tygodniu, dwa góra, czasami co 2 tygodnie, jak tam jest czas, wysłać newsletter i wtedy będziesz mieć kompletne informacje o tym, co my robimy, co się dzieje, więc zachęcam Ciebie do tego, żebyś się zapisała, czy zapisał na ten newsletter. A puenta, moja droga, mój drogi, tego live'a niech będzie następująca.
Zawód networkera jest zawodem. Mówię o tym od bardzo wielu lat. Do jednych dociera i zostaje w głowie, do innych dociera na chwilę, jednym uchem wlatuje, drugim wylatuje. Jest mnóstwo rozczarowanych ludzi, którzy mówią, że marketing sieciowy nie działa, nie da się, że to nie dla mnie, nie idzie i tak dalej, i tak dalej. Ci sami ludzie kiedyś poszli do jakiejś szkoły, uczyli się w tej szkole 3 lata, jak to była zawodówka, 4 lata jak liceum, 5 lat jak technikum i jeszcze potem 4 lub 5 lat studiów. I wiedzą, że zdobyli zawód. I często, kończąc ten zawód, pracują za relatywnie niewielkie wynagrodzenie. Tak jest statystycznie w większości ludzi. Ale dołączają ci sami ludzie do firm marketingu sieciowego, licząc na profity, wspaniały styl życia, zagraniczne podróże, ekskluzywne samochody, czas wolny, duże pieniądze, tylko nie chcą pójść do szkoły. Po prostu. Ja tego nigdy nie pojmowałem, do dzisiaj nie pojmuję, no i pewnie nigdy tego nie zrozumiem. No ale trudno. Świata nie jesteśmy w stanie całego naprawić. Możemy pomóc tylko i wyłącznie tym, którzy chcą być kompetentni, którzy chcą się rozwijać, chcą działać skutecznie i są gotowi się uczyć. Oczywiście nauka to pewien wysiłek, wysiłek czasowy, intelektualny, również finansowy, no ale tak, no, kto chce uczyć się z książek, musi sobie te książki kupić, tak? Ja wam tu pokazuję w tle tylko fragmencik biblioteki. Mamy tutaj 1500 czy więcej książek za sto kilkadziesiąt tysięcy złotych. No to też jest inwestycja, tak? Jeżeli ktoś chce się nauczyć zawodu, który da mu finansową wolność, jakim jest zawód networkera, no to po prostu musi się tego nauczyć. Więc, moi drodzy, do nauki Was zachęcam, nie tylko osobistej, ale również nauki z zespołem, do wdrażania potem tego w życie. My Was możemy nauczyć. Mamy kompletny system edukacyjny. Od seminarium budowy biznesu dla początkujących, całą Akademię Profesjonalnego Networkera, czyli program edukacyjny online, seminaria rozwoju liderów w realu, warsztaty MPR, czyli mistrz profesjonalnej rekrutacji, najbardziej profesjonalne warsztaty rekrutacyjne w branży. Mamy wiele szkoleń dedykowanych, programy mentoringowe dla liderów. To wszystko robimy. Robimy sprawdzone, działające. Tylko tak jest potrzeba taka, aby ten wizerunek marketingu sieciowego zmieniali ludzie kompetentni.
I Ty możesz być jedną z takich osób, do czego zachęcam. A póki co pozdrawiam serdecznie. W komentarzu umieszczę link do zapisu na newsletter. Raz w tygodniu dostaniesz od nas maila z informacjami aktualnymi. Zachęcam też do polubienia fanpage'a tego na Facebooku i zasubskrybowania kanału na YouTube, bo tam też jest wiele bardzo interesujących treści. Proszę o udostępnienie tego filmu, o jakiś komentarz, niech te algorytmy tutaj zadziałają. Napisz chociaż skąd oglądasz, czy brałeś udział kiedyś w jakimś naszym szkoleniu, czy to było dla Ciebie pomocne. No a w ten sposób sobie pomożemy i tutaj do większej liczby osób dotrze ta informacja. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Wierzę, że do zobaczenia na takim, takim, takim wydarzeniu, a najlepiej na każdym, bo przecież przechodzimy przez różne etapy w rozwoju. Nie ukrywam, że chcemy wspierać tych, których znamy, których wiemy, że chcą się na tę drogę profesjonalną tak włączać. Anna, witam Cię serdecznie również, witam Podlasie i każdego z Was, kto później również komentarz napisze. Wszystkiego dobrego, trzymajcie się. Piotr Krenig z tej strony. Do zobaczenia. Cześć.